Dlaczego mieliby kłamać o tym, gdzie tak naprawdę żyjemy? Kulista Ziemia to psychologiczny mechanizm ogrodzenia. Jeśli zbudujesz jakąś barierę przed ludźmi, to będą wiedzieli, że są ogrodzeni. Także ich ciekawość i determinacja sprawi, że będą chcieli wiedzieć, co jest dalej i ją przejdą. Kulista Ziemia oferuje mentalną barierę, sugerując, że nie ma już gdzie pójść, bo zawsze wyjdziesz z drugiej strony. Ta koncepcja oferuje przestraszone miasta, uruchamiając cały szereg agend, jak na przykład zmiany klimatyczne, kończące się surowce, asteroida w nas uderzy, groźni kosmici przylecą. Mogą użyć czegokolwiek, by wprowadzić strach i zagonić ludzi, ponieważ wiedzą, że jest to bardzo użyteczne narzędzie dla manipulatora. I wpychają ci tą nieskończoną próżnię bez żadnych powodów, wypluwając rzeczy, które nazywają materią, wszechświatem, galaktykami, planetoidami. Jesteś znikomym malutkim pyłem pośród tego wszystkiego. Pomyśl o tym. To są sztuczki, by sprowadzić cię na dół, wygasić cię, sprawić, abyś wątpił we własny rozsądek. Jeśli mogą sprawić, by człowiek zaadoptował to od młodego wieku, to prawdopodobnie nigdy nie zapuści się do realiów chęci eksplorowania wolno.
Chciałbym być odkrywcą jak wielki Magellan. No to się spóźniłeś, nie ma już nic do odkrycia.
To jest to, co ci powiedziano. Jako dziecko masz wymówkę, ale jako dorosła osoba już nie. Jak słyszę ludzi mówiących o zakrzywiającej się kuli Ziemi, to jest to w sprzeczności do tego, co doświadczam. Moje codzienne doświadczenia prawdziwego świata mówią mi co innego. Przetestowałem to i duże stojące ciała wody zawsze zachowują poziom. Sprawa jest prosta. W prawdziwym świecie poziom oznacza poziom. I to samo wie każda osoba, z którą rozmawiałem. Jeśli w to wątpisz, to porozmawiaj z budowlańcami czy inżynierami i zapytaj się ich, by ci zdefiniowali, co oznacza słowo poziom. Zapewniam cię, że nigdy nie pokażą ci krzywizny, ponieważ jest to faktem, że geometria euklidesowa nie działa na zakrzywionych powierzchniach. Inżynieria, lotnictwo, świat konstrukcji i nawigacji oraz wszystkie diagramy są euklidesowe. Więc komu wierzysz? Praktycznie doświadczonemu życiu czy NASA?
Jakbym zadał panu takie pytanie, jak był pan jeszcze dzieckiem i był pan w szkole i pokazano panu globus Jako kulę Ziemi.
Tak. Tak.
Czy myśli pan, że to jest prawda?
No oczywiście. Jest kulą, oczywiście. To przyciąganie ziemskie to jest kulą.
Ale czy, może inaczej, czy
Ale jak to może być? Bo pan, są takie wielkie kontynenty, tyle wody, jakie to ciężary. I ona nie wyjdzie z swojej orbity. Pan sobie To jest ciekawe.
No właśnie, ja też się
A on mówi, przyciąganie ziemskie jednakowe to jest, ale proszę pana, przecież to jest takie ogromne wody, oceany, kurwa, to jest nieprawdopodobne.
Właśnie ja też tak dumam nad tym, zastanawiam się.
Kurwa, Ja tam, to jest, ale to jest niesamowita rzecz.
Nie mam nastawienia, że jestem Mesjaszem i chcę uratować świat. Jedyną nadzieję, jaką mam, to taką, że coś w nich uaktywnię. Że jeśli jest w nich ten głos, który szuka szczerości i prawdy, to się zamanifestuje i sprawi, że zastanowią się nad tym. Jedyny cel, jaki mam, to pobudzić pewne myśli. Uwidaczniam psychologiczny aspekt, który ma tutaj miejsce. Kiedy pytam o dowody na Ziemię kulę, to słyszę: czy jesteś płaskoziemcą? I od początku jest odbicie i cała propaganda z naleśnikami płaskiej ziemi, krańcami ziemi i tymi innymi wszystkimi obrazami, które ludzie od razu mają już w głowie. Propaganda medialna dostarcza mnóstwo strzał, które teraz ludzie nieustannie używają w defensywnym stanie. Dysonans poznawczy sprawia, że odrzucają możliwość zastanowienia się nad wierzeniami, które utrzymują w umyśle. Szukają pomysłów, by jakoś to wytłumaczyć i powiedzą: musiałbym się udać do kosmosu, by wiedzieć. Ale to tylko wymówka, ponieważ fizyczny świat jest tutaj na wprost ciebie. Jednak taka jest siła propagandy kosmosu i tych fajerwerków wystrzeliwanych w niebo. Ponieważ pokazano im obraz na ekranie TV, to myślą, że jest to jedyna metoda, która mogłaby ich usatysfakcjonować. Co się stanie, jeśli ktoś nie jest zakorzeniony w prawdziwym, obiektywnym wiedzeniu, a jego umysł jest ugruntowany w pomysłach? A najbardziej podstawowy fundament w innych pomysłach to jest to, gdzie oni właściwie myślą, że są. I to daje wzrost innych wydarzeń kontroli, które teraz widzisz na miejscu. Dlaczego to się dzieje? W czym to jest zakorzenione? Powiem ci w czym. Nie wiesz, gdzie jesteś. A jak już dowiemy się, gdzie jesteśmy, to całe bagno, które teraz mamy, religie, wojny, limitowane surowce, to wszystko natychmiast zniknie. Bo jak ludzie zdadzą sobie sprawę, że są w pewnego rodzaju technologii, stworzonym wytworze, to życie już nie będzie takie poważne więcej. Nie będzie taką przerażającą rzeczą. Bo jak przestraszysz ludzi, jak się dowiedzą, że są częścią wewnątrz nieskończonego? Nie ma początku i nie ma końca. Więc nie ma się o co martwić. Poza tym, czego ich głupie ego chce się trzymać, tego kim myślą, że są. Nie ma się czego bać. Zawsze byłeś i zawsze będziesz. Jak będziecie kontrolować ludzkie umysły w tym? To zupełnie inna psychologia, kiedy ludzie dochodzą do wniosku, że nie ma się o co martwić i w ogóle o co ten cały dramat.